Halo, witajcie, cześć, z tej strony Rochcio, wasz youtuber z super hiper gameplayem z Advanced Warfare. Tym razem jest to pięćdziesiąt cztery killstreak, dość szybki pięćdziesiąt cztery killstreak, yy, grany na spawn trapie, solo spawn trapie, yy, w trybie uplink na mapie Biolab. Czyli wiecie, ten taki spawn trap, nie wiem, czy widzieliście go gdzieś na tym climie albo coś tak dalej, ale ten, ten spawn trap jest po prostu kozacki. Zobaczycie też na tym gameplayu, ile tu się dzieje, jak szybko można wbić jakieś D N A bomb i tak dalej. Ja ci nie będę liczył tu szybkości, bo jeszcze pięć killi zrobiłem w poprzedniej rundzie, więc ee, a to było raczej slow pace ta poprzednia runda, bo tam druga strona jest raczej kijowa, bo jest za dużo spawnów. No ale to jest ok, jak siedzisz w tym domku i tam widzicie te wszystkie spawny. Mniej więcej na tym filmiku będą pokazane, jak oni się respią, bo nawet czasami się na moich oczach respią. I to nie jeden przeciwnik, tylko nawet czasami dwóch albo trzech się respi naprawdę trzy metry obok mnie. No ale dzisiaj chciałem poruszyć temat, yy, co tak naprawdę może odrzucić gry nowych graczy od Call of Duty. I według mnie, co może odrzucić nowych graczy od Call of Duty, to jest mm, spawn trapping. <laughs> Ale nie taki spawn trapping, yy, wiecie, mm, na dominację i tak dalej, bo tam jeszcze mają szansę, wiecie, wyjść z tego spawn trapu, jak się trochę ogarną albo coś tak. Bo wiecie, tam zabiją tego, tego, da radę, ale yy, bo mają szansę zabić jakiegoś, na przykład na terminalu, jak jest ten na pozytywie, tam siedzisz na ścianie i wiecie, wychodzicie, to wystarczy, że jakiś noob się tam położy gdzieś na asasynie i go nie zauważysz, bo po prostu za dużo ludzi biega i yy, trudno skupić uwagę wtedy na jednej osobie, która leży gdzieś w jakimś kącie i na przykład z L M G leży z asasynem i tylko na ciebie kampie i jak wychodzisz, no to cię zabija, no i tyle. A chodzi mi o taki spawn trapping jak właśnie uplink albo momentum, czyli impet w Advanced Warfare albo na demolce w poprzednich częściach Call of Duty, czyli taki, przy którym, wiecie, nie ma szans praktycznie sflipowania spawna, chociaż na demolce tam w Black Opsie dwa chyba jest możliwość, ale to i, to, to i tak jest rzadko. Po prostu leżysz za z tyłu spawna, w sensie oni się respią jakby tyłem do ciebie, więc nie mogą cię zabić, a ty tylko leżysz z L M G i strzelasz. No i to jest, to jest według mnie yy, coś, co jak najbardziej yy, odstrasza graczy od Call of Duty bardzo skutecznie, no ponieważ jaki jest sens yy, no nie wiem, gry, jeżeli nawet nie możesz się ruszyć i już zostajesz zabity. W ogóle nie podobają mi się takie gameplaye, tam kiedyś oglądałem na Tapexie, no i stwierdziłem, że to jest, nie jest fajne, totalnie nie jest fajne. No, no wiecie, no nie wiem, czy, czy czulibyście się fajnie, jakbyście się nawet nie mogli ruszyć. Ja kiedyś wszedłem na takiego spawn trapa na Momentum i, i wiecie, i stwierdziłem, że im popsuję. Miałem ustawioną klasę przypadkowo z N A cztery, N A czterdzieści pięć, czyli N A czterdzieści pięć, tą taką snajperką dwustrzałową, która wybucha. Wiecie, respiłem się, bum bum w ziemię, no i <laughs> w ten sposób przerwałem im spawn trap. No to było dość fajne, znaczy ci potem Redzi do mnie wysyłali reverse boosting noob i tak dalej, no ja tylko chciałem przerwać im spawn trapa. To było na Detroit. I no i to chyba wszystko, co chciałem w tym, w tym komentarzu powiedzieć. Taki szybki komentarz, taki też szybki gameplay, dość, dość fast paced. Nie normalnie bym nie wrzucał, ale jest dość, dość szybki, więc, więc może być. E, także widzicie, zaraz tutaj umrę od respu za plecami. Dostałem res za plecami. Nie wiem, w jaki sposób się tam zrespił. Miał spawn po lewej wolny, ale dobra, nie będę wnikał. Także e, dzięki za wysłuchanie. No i na razie, cześć.